Alfabet ekologiczny.
Na program zapraszają literki alfabetu. Pomnik przyrody.
Pomnikami przyrody są pojedyncze twory przyrody ożywionej i nieożywionej lub ich skupienia o szczególnej wartości przyrodniczej, naukowej, kulturowej, historycznej lub krajobrazowej. Pomniki przyrody odznaczają się indywidualnymi cechami wyróżniającymi je wśród innych tworów. Są to dużych rozmiarów drzewa, krzewy gatunków rodzimych lub obcych, źródła, wodospady, wywietrzyska, skałki, jary, głazy narzutowe oraz jaskinie.
Termin pomnika przyrody wprowadził niemiecki uczony Alexander von Humboldt. Było to na przełomie, na przełomie wieku osiemnastego i dziewiętnastego. Po tej akcji termin ten został wprowadzony na teren całej Europy, również do naszego kraju. Pomniki ogólnie dzielimy na pomniki przyrody ożywionej i nieożywionej. A więc jeśli chodzi o pomniki przyrody ożywionej, są to drzewa, krzewy, natomiast przyrody nieożywionej przede wszystkim głazowiska, głazy, wodospady, jaskinie. Są też pomniki przyrody między innymi obejmujące jakąś konkretną powierzchnię, to jest na przykład wzgórze Kemowe w miejscowości Haćki koło Bielska Podlaskiego. Mogą być to również torfowiska o niewielkiej powierzchni, które chronią konkretne gatunki roślin czy też zwierząt.
Pomniki przyrody są oznakowane w specjalny sposób.
Obecnie w obrocie prawnym, zgodnie z rozporządzeniem ministra środowiska, funkcjonują zielone tabliczki. Wcześniej były to tabliczki o kolorze czerwonym. Po zmianach ustrojowych został wprowadzony kolor ekologiczny, kolor zielony. Jeśli chodzi o samo tworzenie pomników przyrody, na dzień dzisiejszy organem ustanawiającym jest Rada Gminy. Wcześniej był to Wojewódzki Konserwator Przyrody, a później Regionalny Konserwator. W tej chwili sprawy te zostały przeniesione na poziom samorządów gminnych.
W Polsce jest około trzy tysiące trzysta pomników przyrody, z czego najwięcej pojedynczych drzew i grup drzew. Na terenie województwa podlaskiego mamy dwa tysiące czterysta pomników, w Białymstoku trzynaście.
Inicjatywa odnośnie ustanowienia pomnika wypływa, wypływa przede wszystkim od mieszkańców, od nadleśnictw, również w dużej mierze też od samorządów. W tej chwili znajdujemy się na terenie cmentarza ewangelicko-augsburskiego w Białymstoku, gdzie występuje kompleks pomników przyrody, mianowicie osiem dębów, w tym także jeden kasztanowiec oraz jeden jesion wyniosły.
Drzewa mają imponujące rozmiary, skupione na niewielkim obszarze tworzą tajemniczy zaułek. Na pniach poszczególnych drzew zamocowane są tabliczki.
Stoję teraz pod jesionem Obwód tego drzewa to około dwustu centymetrów, wiek około dziewięćdziesięciu lat, wysokość około dwudziestu metrów. Pomimo iż drzewa są tworami przyrody ożywionej, wymagają jednak interwencji człowieka. Tutaj mamy na tym konkretnym drzewie wykonane wiązanie linowe, które zabezpiecza przed odłamaniem konaru. Król polskich drzew, dąb, wysokość około dwudziestu metrów, obwód około dwustu siedemdziesięciu centymetrów. Niestety, pomimo tak okazałych rozmiarów, dąb ten ma niekorzystną koronę. Prawdopodobnie jest to spowodowane bliskością bardzo ruchliwej ulicy. Być może gdyby znajdował się on w terenie leśnym, zdecydowanie ładniej wyglądałby. Drzewo bardzo dobrze znane wszystkim maturzystom, kasztanowiec, wysokość około dwudziestu pięciu metrów, bardzo ładna rozłożystość korony, obwód około dwustu centymetrów i wiek powyżej stu lat. Jest to jedyne drzewo w tym kompleksie wśród licznie występujących dębów.
Drzewa, pomniki przyrody w obrębie białostockiego cmentarza to żywy relikt przeszłości, spuścizna po naszych przodkach. My również możemy zostawić następnym pokoleniom podobne skarby. Przykładem tego może być młody dąb posadzony z okazji stulecia harcerstwa polskiego. Drzewko poświęcone przez Jana Pawła drugiego rośnie na terenie siedziby Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Białymstoku.